Siema, siema. Witam Was z Wolli Creek. To jest takie azjatyckie osiedle w Sydney. Pokażę Wam dzisiaj, co robimy, pokażę Wam trochę te osiedle i opowiem, dlaczego nie warto kupować tutaj mieszkania. Zapraszam do oglądania.
Alpinista Sławosz zaprasza na australijskie perypetie.
Zacznijmy od początku. Tutaj liny ustawione. Tutaj zjeżdżamy, naprawiamy elewację. Trochę głośno może być, ponieważ jak widzicie, samochody jeżdżą. Samo osiedle jest w ogóle w przepięknym miejscu. Łódki, żaglówki. Tutaj taki park fajny. Plac zabaw dla dzieci. Park jest tak jakby w azjatyckim stylu, ale do tego wkomponowany taki zabytkowy kościółek tutaj. Wkomponowany w osiedle. No i tutaj oprócz tego zabytkowego kościółka jest jeszcze tutaj taki zabytkowy budynek. Ja trochę nie wiem, co to jest. Mi się bardzo podoba właśnie, jak on jest wybudowany. On jest wybudowany właśnie z piaskowca. Dużo właśnie starych budynków tutaj, fundamentów jest na piaskowcu. Popatrzcie, jak pięknie. Takie osiedle właśnie, czy dzielnica w stylu azjatyckim. Tutaj widzicie tory kolejowe idą. I tutaj pomiędzy budynkami, o tutaj, tam troszeczkę dalej jest stacja metra, można, nie metra, pociągów. Można sobie wziąć pociąg i w 20 minut dojechać do City. Nie wiem, czy widzicie, pewnie widzicie, ja widzę bardzo dobrze tutaj panoramę właśnie CBD. Najwyższe budynki w mieście, jest casino od lewej strony, jest ta iglica, którą wam kiedyś pokazywałem na drugim filmie. Tam jest też ten budynek, w którym dość często pracuję, na The Rocks. Bardzo fajnie to wygląda, pięknie tu jest. A przede wszystkim bardzo blisko miasta, tylko 20 minut pociągiem. Nieruchomości są tu dość drogie, jeśli chodzi o wynajem. Mniej więcej tak 20-30% więcej niż za to, za co ja płacę. Aczkolwiek nigdy, ale to nigdy nie kupiłbym tutaj mieszkania. Bardzo chętnie bym tu wynajął, ale na pewno bym nie kupił. A dlaczego bym nie kupił, to pokażę wam już niedługo.
Popatrzcie, kochani, co my tutaj mamy. Tu jest izolacja, tu jest jakiś profil, tutaj jest wata, a za tą watą jest płyta regipsowa, czyli gyproc na to się mówi po angielsku. Ogólnie ta izolacja była dziurawa, coś było z nią nie tak i zalewało mieszkanie, dlatego musimy wyciągnąć te bloczki, wsadzić tu nową izolację, teraz rolujemy nową, no i później te bloczki wstawiamy ponownie, murujemy, renderujemy, czyli dajemy tynk, no i tak to wygląda. A czemu ja o tym mówię? A dlatego, że popatrzcie, jakim shitem jest to nowe budownictwo, czyli generalnie wszystko wybudowane po 2000 roku. To tak, moi kochani, cała ta budowlanka, czy to w Polsce, czy w Australii, to jest takie, przepraszam za wyrażenie, gówno w złotym papierku. Otóż, widzicie, naprawiam te budynki właśnie na linach, naprawiam elewację i co chwilę coś się dzieje. Nie w starym budownictwie, nie w tym, które było budowane przed 2000 rokiem, nie w tych budynkach z czerwonej, z piaskowej cegły, tych takich niedocenianych. Jeżeli coś się dzieje, to zazwyczaj się dzieje właśnie tu. O, tutaj są pęknięcia, tutaj są jakieś zalania, przecieki i tak dalej, i tak dalej, więc mnóstwo roboty jest właśnie w tym nowym budownictwie. Australijczycy praktycznie nie kupują takich mieszkań. Zazwyczaj to kupują imigranci, głównie Azjaci. Popatrzcie, to co mówiłem. Napisy w języku chińskim. Tutaj też. Salon fryzjerski po chińsku. O, nawet modele są chińscy. Także tak to wygląda.
O, Hotel Barbecue House. Na to kiedyś sobie pójdę, to musi być dobre. Kupiłem sobie jedzenie, jakiś ryż z kurczakiem i beefem i dostałem jeszcze ten. A, thank you so much for this truck, thank you. I dostałem mleczko za free. No i jeszcze jedną rzecz wam tutaj pokażę. To tak. Dobra, tu jest taka aleja. I tutaj są w sumie jakieś wietnamskie, chińskie sklepiki. Tu jest stacja pociągowa. Bardzo dobra w ogóle komunikacja. Bardzo łatwo dojechać do miasta stąd. O, tutaj taki punkcik, gdzie jesteśmy, tu jesteśmy. A ja pracuję na tym budynku tutaj i tutaj ten widok wam pokazywałem i tutaj ten kościół i tutaj ten park. A tu jest stacja. A tak w ogóle jeszcze jedną ciekawostkę wam powiem. Tutaj jest tak ten budynek. Kiedyś tu był taki wypadek, że kiedy te budynki budowali, to dźwig spadł właśnie na ten budynek. Wiem o tym, bo mam kolegę i ten mój kolega ma kuzynkę, która tu mieszkała i ten cały budynek łącznie właśnie z tą kuzynką był ewakuowany i tam kuzynka musiała przez tydzień mieszkać w hotelu, miała hotel opłacony. Także tak to było. Tak to wygląda. Dzielnica Wolli Creek. Bardzo ładnie tu jest. Też fajne restauracje.
If you liked it, leave a like. If you liked the content, please subscribe. Thanks for watching.